Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie.
Rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice.
Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają.
Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie? A któż żałość ich wypowie?
Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z Umarli powstają.
Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje. Wszystko stworzenie truchleje.
Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy.
Uderz, Jezu, bez odwłoki w twarde serc naszych opoki, w twarde serc naszych opoki.
Jezu
Mój, we krwi ran swoich obmyj duszę z grzechów moich. Obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
W drugiej części rozmyślania męki pańskiej będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od niesłusznego przed sądem oskarżenia, aż do okrutnego cierniem ukoronowania. Te zaś rany zniewagi i zelżywości temuż Jezusowi cierpiącemu ofiarujemy, prosząc Go o pomyślność dla Ojczyzny naszej, o pokój i zgodę dla wszystkich narodów, a dla siebie o odpuszczenie grzechów, oddalenie klęsk i nieszczęść doczesnych, a szczególnie zarazy, głodu, ognia i wojny. Przypatrz się, duszo, jak cię Bóg miłuje, jako dla ciebie sobie nie folguje. Przecież go bardziej niż katowska dręczy złość twoja męczy. Stoi przed sędzią Pan wszego stworzenia. Cichy baranek z wielkiego wzgardzenia dla białej szaty, którą jest odziany, głupim nazwany.
Za moje złości grzbiet srodze biczują. Pójdźmy, grzesznicy, oto nam gotują. Ze krwi Jezusa dla serca ochłody zdrój żywej wody. Pycha światowa, niechaj co chce wróży, co na swe skronie wije wieniec róży. Szarłat na pośmiech, cierniem król zraniony jest ozdobiony. Oby się serce we łzy rozpływało, że cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości.
Od pospólstwa niewinnie, jako łotr godzien śmierci obwołany, Jezu mój kochany.
Jezu, od złośliwych morderców, po ślicznej twarzy tak sprośnie zeplwany, Jezu mój kochany.
Jezu, pod przysięgą od Piotra, po trzykroć z wielkiej bojaźni zaprzany, Jezu mój kochany.
Jezu, od okrutnych oprawców, na sąd Piłata jak zbójca szarpany, Jezu mój kochany.
Jezu, od Heroda i dworzan, Królu niebieski zelżywie wyśmiany, Jezu mój kochany.
Jezu, w białą szatę szydersko, na większy pośmiech i hańbę ubrany, Jezu mój kochany.
Jezu, u kamiennego słupa niemiłosiernie bicz mi wysmagany, Jezu mój kochany.
Jezu, przez szyderstwo okrutne, cierniowym wieńcem ukoronowany, Jezu mój kochany.
Jezu, od żołnierzy niegodnie na pośmiewisko purpurą odziany, Jezu mój kochany.
Jezu, z siłą po głowie bity, królu boleści przez lud wyszydzany, Jezu mój kochany.
Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zelżony,
Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony,
Wszystek skrwawiony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony. A widzę Syna mojego przy słupie obnażonego, rózgami zsieczonego, rózgami zsieczonego.
Święta Panno, uproś dla mnie, bym ran Syna Twego znamię miał na sercu wyryte, miał na sercu wyryte.
Ach, widzę, jako niezmiernie ostre głowę rani ciernie, dusza moja ustaje, dusza moja ustaje.
O Maryjo, Syna swego, ostrym cierniem zranionego, podzielże ze mną mękę, podzielże ze mną mękę.
Obym ja, matka strapiona, mogła na swoje ramiona złożyć krzyż Twój, Synu mój, złożyć krzyż Twój, Synu mój.
Proszę o Panno jedyna, niechaj krzyż Twojego Syna zawsze w sercu swym noszę, zawsze w sercu swym noszę.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.